Bunt w szatni Barcelony. Lewandowski nowym kapitanem? Flick reaguje natychmiast. Szokujące doniesienia z Katalonii. W szatni Barcelony wrze. Marc-André Ter Stegen ma wypaść na długie miesiące, a jego status jako kapitana właśnie zawisł na włosku. Tymczasem pojawia się nazwisko Roberta Lewandowskiego jako potencjalnego lidera zespołu. Ale Hansi Flick całkowicie się z tego wycofuje. Co się dzieje w FC Barcelonie? Zaraz wam wszystko pokażę, minuta po minucie, decyzja po decyzji. Trzymajcie się, bo to będzie jazda bez trzymanki. FC Barcelona na krawędzi rewolucji. Mundo Deportivo rzuca bombę. Marc-André Ter Stegen, główny kapitan Blaugrany, po operacji dolnej części pleców, 28 lipca 2025 roku, Sports Clinic Bordeaux-Mérignac, będzie pauzował 3 miesiące. Małpka FC Barcelona, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Ter Stegen przeszedł operację. Powrót zależy od rekonwalescencji. To otwiera drzwi do zmiany kapitana. Szatnia, z pięcioma kapitanami, Ter Stegen, Araujo, De Jong, Rafinha, Pedri, szykuje przewrót. Małpka Mundo Deportivo, 25 lipca 2025 roku, emotikon smutek, możliwe odebranie opaski Ter Stegenowi. Robert Lewandowski, 36-letni lider, jest kandydatem do dołączenia do rady drużyny. Małpka Sport znak podkreślenia TVP.pl, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek lewy w grze o opaskę to byłby historyczny moment. To złoto, bo szatnia chce zmiany, a Flick stawia sprawę jasno. To drużyna decyduje o kapitanach, tak zawsze to było robione. Zobaczymy, co się stanie. Decyzja? Ostatni tydzień przed startem La Liga, 16 sierpnia versus Mallorca. Małpka Barca Times, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek lewy ma 60% szans na dołączenie do rady. To paliwo, bo Polak może zostać liderem Blaugrany. Dlaczego szatnia chce zmiany? Ter Stegen, kapitan od 2023 roku, stracił miejsce w składzie po kontuzji kolana, wrzesień 2024 rok i operacji pleców, lipiec 2025 rok. Wojciech Szczęsny przejął bramkę, 7 czystych kont w 18 meczach La Liga 2024-2025, Małpka Sport znak podkreślenia S, 27 lipca 2025 roku, a Ter Stegen, publikując samodzielnie info o pauzie, rozwścieczył zarząd, Małpka Mundo Deportivo. 25 lipca 2025 roku.
Małpka FCBWA7, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Ter Stegen nie nadaje się na kapitana, brak komunikacji z klubem. Szatnia, według Mundo Deportivo, popiera zmianę Araujo, De Jong, Rafinha i Pedri są w radzie, ale Lewy, z 42 golami w sezonie 2024-2025 i rolą mentora Yamala, Małpka Barca Universal, 20 lipca 2025 roku, to idealny kandydat. To złoto, bo Polak, z doświadczeniem z Bayernu, 8 tytułów Bundesligi, może zjednoczyć drużynę. Małpka L znak podkreślenia Grabowski, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewy to lider szatni, czas na opaskę. To skarb, bo bunt to szansa dla Polaka na historyczny moment. Hansi Flick, cytowany przez Barca Universal, 28 lipca 2025 roku, studzi emocje. Zazwyczaj podejmujemy tę decyzję w ostatnim tygodniu przed startem sezonu. To złoto, bo Flick zostawia wybór szatni, co pokazuje demokrację w Barki. W 2024 drużyna wybrała Ter Stegena, Małpka Sport znak podkreślenia S, 15 sierpnia 2024 roku. Lewy? 101 goli w Barki od 2022 roku, asysta w sparingu z Vissel Kobe, 3, 1, 27 lipca 2025 roku, Małpka Mundo Deportivo, lider szatni, Małpka Barca Times, 10 kwietnia 2025 roku, Lewy organizuje kolację drużyny. Małpka UE Poland, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewy kapitanem? To byłby szok dla świata. To skarb, bo Polak, mimo 36 lat, jest w formie życia, 15 goli w presezonie 2024-2025, małpka rp.pl, 27 lipca 2025 roku. Barca szykuje się na FC Seul, 31 lipca, Daegu FC, 4 sierpnia i Puchar Gampera, 10 sierpnia versus Como. Lewy może wejść z opaską na Mallorce. To wizja chwały dla Polski. Ale czy Lewy dostanie opaskę? Małpka Katowicki Sport, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Araujo i De Jong to lepsi kandydaci, młodsi, bardziej dynamiczni. Ryzyko? Wybór Lewego może podzielić szatnię, Yamal i Pedri popierają Araujo, Małpka Sport znak podkreślenia S, 27 lipca 2025 roku. Kontrowersje? Małpka Rokiokafor, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek odebranie opaski Ter Stegenowi to brak szacunku. Ale Małpka Polymarket FC kontruje, Lewy ma 65% szans na radę drużyny. To złoto, bo decyzja szatni zdefiniuje Barce, Lewy, Araujo, czy może Rafinha?
Flick, po treblu 2024-2025, La Liga, Copa del Rey, Superpuchar, chce jedności przed LM 2025-2026, małpka weszło.com, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewy to lider, ale szatnia zdecyduje. To paliwo, bo świat czeka na werdykt. Mundo Deportivo ma rację, Barca szykuje rewolucję. Ter Stegen out, Lewy w grze o opaskę. Flick stawia na szatnię, a decyzja przed Mallorcą, 16 sierpnia, zmieni Katalonię. Od kontuzji Niemca po chwałę Polaka to podróż od buntu do złota. Małpka sport znak podkreślenia TVP.pl, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewandowski kapitanem? Polska duma. To skarb, bo Barca i Lewy idą po Ligę Mistrzów. Bunt w Barki. Lewy w grze o opaskę, Flick stawia na szatnię. Polska duma poprowadzi Blaugranę do chwały. Kibice, to bomba, subskrybuj, lajkuj, komentuj. Lewy kapitanem, tak czy nie? Duma Katalonii do boju, złoto jest nasze. Cześć, kibice. Rewolucja w Barki, Lewy kapitanem? Flick mówi, drużyna zdecyduje. Co myślicie o szansach Polaka? Piszcie w komentarzach. Subskrybujcie na więcej szoków o Blaugranie.